Panie, jak liczni są moi przeciwnicy, jak wielu przeciw mnie powstaje. Wielu mówi o mnie, w Bogu nie ma dla niego zbawienia. Ale Ty, Panie, jesteś moją tarczą, chwało moja. Dzięki Tobie chodzę z podniesionym czołem. Wołałem głośno do Pana i odpowiedział mi ze swej świętej góry. Kładę się i zasypiam. Budzę się, bo Pan mnie wspiera. Nie lękam się tysięcy ludzi, chociaż mnie osaczyli. Zacznij działać, Panie, ocal mnie, mój Boże. Ty przecież pobiłeś wszystkich moich wrogów, połamałeś zęby bezbożnym. Jedynie Pan przychodzi z pomocą. Ty darzysz swój lud błogosławieństwem.